Szanowni Państwo, pierwsza, pierwszy etap kolejnego konkursu imienia Ady Sari i za nami pierwsza uczestniczka. Pojawiają się oczywiście pierwsze wielkie emocje. Z nami Gabriela Celińska, mezzosopranistka z Polski, która jest już kolejny raz na Adzie Sari.
Tak, dzień dobry.
Najpierw chciałem się zapytać, jak się pani dowiedziała, że będzie literka C? Jak się pani dowiedziała, że zacznie się tym razem od pani, jak się pani poczuła?
Um, dowiedziałam się w, chyba przez Facebooka. Poczułam się no, trochę zaszczycona.
Mhm.
Bardzo się cieszę, że mogłam otworzyć tę edycję. Um, I tak, uważam, że to jest w pewnym sensie jakieś wyróżnienie, ale też nie chcę tutaj siebie jakoś wywyższać, czy to jest wyróżnienie, czy nie, ale ja się poczułam, że ucieszyłam się bardzo.
I czy lepiej mieć te nerwy już od razu za sobą, czy, czy właśnie to czekanie na przykład może być czymś ekscytującym, albo właśnie raczej czymś bardziej spalającym emocjonalnie?
Um, myślę, że osobiście uważam, że dla mnie jest to łatwiejsza taka kolejność, jeśli jestem raczej szybciej niż gdzieś pod koniec, to jest po prostu mniej stresu, mniej takiego, takiego oczekiwania, odliczania.
Mhm.
<laughs>
Mhm. Co pani dała edycja w tamte, uczestnictwo w tamtej edycji? Jak pani czuje, że co się zmieniło, czego się pani nauczyła, z czym jakby nowym przyszła pani tym razem w tej edycji?
Wiele się zmieniło. Moje życie i prywatne, i zawodowe naprawdę bardzo się zmieniło. Um, odpadłam w tamtej edycji w drugim etapie, w sensie po drugim etapie.
Mhm. Mhm.
I mimo, że nie wygrałam i nie byłam w finale, to zaczęłam śpiewać w operze już profesjonalnie. Także to, to na pewno duży plus. Ale także wyjechałam za granicę na studia i żeby właśnie jeszcze ten warsztat trochę podszkolić.
Mhm.
Także dużo zmian i mam nadzieję, że na lepsze. Także
Tym razem Mozart jest już jakby taką oczywistą rzeczą w pierwszym etapie. Zawsze prawie był, ale różnie to się zdarzało. Jak te dwa utwory, które pani wybrała, się śpiewało dzisiaj?
<laughs> bardzo dobrze. Bardzo dobrze. Mam nadzieję, że wszystko zrealizowałam tak, jak sobie założyłam.
Mhm.
Oczywiście posłucham <laughs> nagrania i zobaczymy, ale cieszę się i jestem usatysfakcjonowana z tego wykonu.
Mhm. I jeszcze wracając do tego, co, co mówiła pani o tym, że już występuje pani na scenach i że dużo się zmieniło przez te, przez te dwa lata. Gdyby pani miała wybrać jakąś jedną rzecz, która najbardziej sprawia, że z jakimś innym podejściem pani startuje w tym roku, co by to było?
To wydaje mi się, że właśnie wyjazd za granicę to dużo zmieniło w ogóle.
Mhm. I co, co w nim takiego jest? Czego, co się w pani też zmieniło z powodu tego wyjazdu?
Myślę, że trochę dojrzałam jako w ogóle też osoba, bo mimo, że jestem dość młodą osobą, to Właśnie taki wyjazd i ym, poznanie wielu wspaniałych ludzi i też możliwość y, uczenia się od niesamowitych profesjonalistów dało mi po prostu, to jest coś niesamowitego i cieszę się niezmiernie.
Mhm. Mhm. W takim razie życzymy powodzenia i oby to też było szczęście, że jest Pani pierwsza i oby było, trwało ono przez całe dalsze trwanie konkursu. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.
Dziękujemy.